Drugie walne zgromadzenie Aeroklubu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej w Warszawie. Prezes Aeroklubu minister Stefan Antosiewicz wręcza Adamowi Witkowi medal imienia Czesława Tańskiego, najwyższe polskie odznaczenie szybowcowe. Taki sam medal otrzymał Edward Makula. Oto oni, najlepsi z najlepszych. Minister Stefan Antosiewicz podsumowuje osiągnięcia naszego lotnictwa sportowego. Analizuje dotychczasową pracę modelarzy, spadochroniarzy, szybowników, pilotów samolotowych i balonowych. Po tej analizie pracy Aeroklubu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej wywiązała się ożywiona dyskusja. Zabierali głos przedstawiciele aeroklubów regionalnych i szkół. W kiosku można się zaopatrzyć w pamiątki i książki lotnicze oraz zdjęcia z przebiegu obrad. Lot południowo-zachodniej Polski imienia Franciszka Żwirki odbył się po raz drugi na lotnisku Aeroklubu Krakowskiego. Miła niespodzianka. Zamiast oficjalnych przemówień pocałunki i kwiaty. I to dla wszystkich załóg. W zawodach bierze udział dwadzieścia ekip z różnych aeroklubów. Trzeba starannie przestudiować mapę, sprawdzić silnik i na start.
Znajomość nawigacji i punktualność zadecydują o zwycięstwie. Tak sprawnie przeprowadzonych imprez potrzeba nam jak najwięcej. Rakieta wystartowała z wyrzutni. Kierunek Księżyc. A my startujemy w telewizyjnej Zgaduj Zgaduli. Najmłodsi astronauci. Kto wie, czy w przyszłości nie polecą do gwiazd. Kosmiczny pojedynek. A pytania? Z tej i nie z tej ziemi. Dyrektor Aeroklubu, podpułkownik pilot Krzysztof Donigiewicz gratuluje zwycięzcom. A teraz w nagrodę pierwszy krok w przestworza. To już nie fantazja, to lot na prawdziwym statku powietrznym. Udany start. Do zobaczenia na Srebrnym Globie.
Polskie konstrukcje lotnicze pasjonują Benedykta Dąbrowskiego. To miniatura myśliwca P jedenaście. Każdy szczegół jest wiernie odtworzony. Na tej maszynie nasi myśliwcy bronili ojczyzny przed hitlerowską Luftwaffe w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Oto model innej wersji samolotu z serii P. Całą kolekcję tych modeli zamówiło Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie. Dwuosobowy szybowiec metalowy Primorec otrzymaliśmy w darze od Aeroklubu Moskiewskiego imienia Czkałowa. Jego zalety najlepiej można poznać w powietrzu. Ma dobrą szybkość i stateczność. Ciekawa konstrukcja. Wyczynowy szybowiec Libelle Standard, skonstruowany w Niemieckiej Republice Demokratycznej, jest maszyną zwrotną o dużej doskonałości. Otrzymaliśmy go w prezencie od lotników zza Odry.
Budził powszechne zainteresowanie. W dyrekcji Aeroklubu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej odbyło się miłe spotkanie władz lotnictwa sportowego i dziennikarzy, członków klubu publicystów lotniczych. Dyplomy i gratulacje. Piszcie o lotnictwie sportowym więcej i częściej. Walka o tytuł najlepszego. Szczęścia tu wylosować nie można. Kto wygra? Kto zdobędzie tytuł samolotowego mistrza Polski juniorów? Krótki rozbieg i skok przez bramkę. Wylądować trzeba w określonym punkcie. Każdy ruch, każde drgnięcie maszyny śledzi z uwagą komisja sędziowska. To nie ściągaczka szkolna, to plan kolejnych faz akrobacji. Na brak inwencji nie można narzekać. Mistrzem Polski juniorów został Jerzy Kondraciuk z Białegostoku.
Nie jest to najnowszy model kapelusza ani okrycie głowy kosmonautów. Prezentujemy prototypy hełmów ochronnych dla spadochroniarzy. A wytrzymałość? Fantastyczna. siedemset kilogramów na jeden centymetr kwadratowy. Duże brawa dla Głównego Ośrodka Badań Lotniczo-Lekarskich Aeroklubu oraz dla Politechniki Wrocławskiej, twórców tych hełmów ochronnych. Zlot gwiaździsty w Warszawie z okazji piętnastolecia Polski Ludowej o puchar przewodniczącego Głównego Komitetu Kultury Fizycznej Włodzimierza Reczka. Co trzy minuty ląduje samolot. trzydzieści dwie załogi z aeroklubów regionalnych przybyły na lotnisko warszawskie. Rozwija pełny szyk defiladowy kolumna Aeroklubu Polspolitej Ludowej. Modelarze, przedstawiciele ośrodków lotniczych, szybownicy, spadochroniacze, piloci balonowi, mistrzowie Polski i świata, godni następcy Żwirki i Wigury, Bittnera i Hynka.